No Laurent Blanc, on był kapitanem w Saint-Ettiene, taki fajny, fajny chłopak, bardzo spokojny, potrafił tak w szatni ryknąć, a tak na zewnątrz nie wydawało się, że on jest taki mobilizujący, że potrafi tak jakby swoim duchem i tym, że on jest wielkim piłkarzem i tym krzykiem zmobilizować drużynę, a poza stadionem taki spokojny, taki swój świat z dziewczyną do restauracji. Laurent Blanc bardzo dobry piłkarz. Cieszę się bardzo, że został trenerem i widać, że jego doświadczenie i mądrość trenerska teraz procentuje, ponieważ jest trenerem Bordoaux. Bordoaux walczy zacięcie o tytuł mistrza Francji. W ostatnim czasie dominacja drużyny z Lyonu była zdecydowana. Przez kilka lat Lyon był mistrzem Francji, a teraz coś będzie ciekawiej, albo Bordoaux, albo Marsylia wygra ligę, więc troszeczkę to się pozmienia. No i to jest dobrze dla futbolu francuskiego.